Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj potryhardujemy sobie Ultimate Red Zone e, Cell Max. Nie wydaje mi się, że jest szansa, żeby udało mi się tu przejść, jednak chcę wam pokazać e, pewną możliwość. E, niech będzie coś takiego. Znaczy, po prostu... Ajajaj, źle znowu będzie źle. Będzie źle. Problem jest taki, że on, jeżeli usadza Ultimate, super attack, ulti-, Ultimate, to redukuje obrażenia od gościa w tej turze. My nie jesteśmy w stanie zrobić w tym momencie Ultimate'a. No co bym tu nie ruszył, to mu się nie przestawi. Jak to trafię, to ten fioletowy sprawnie i tak w prawo. Także niekoniecznie. No niekoniecznie się to dobrze ułożyło. Zobaczymy. Generalnie nawet jak będę failował, to będzie po prostu taki filmik failów. Już kiedyś tak zrobiłem. O, leci super atak. I no generalnie i tak się spotkałem z lepszym odzewem, że było ciekawiej to oglądać niż filmik, nawet bez, bez komentarza, ale nawet udany. No ja te filmiki takie z misji, co bez komentarza dodaję, po prostu nagrywam, bo coraz rzadziej mam szansę nagrywać z dźwiękiem. O fajnie, dwa super ataki poszły na Piccolo, który tankuje to jak sobie super rotat, fajna rotacja. Farcik. No i co? No i po prostu nagrywam tamte, żeby w razie co ktoś podpatrzył drużynę, sobie zobaczył, jak to wygląda. Generalnie może się komuś przyda. Zobacz, <laughs> trzysta. Oh my god, ale damage. Generalnie to się na pewno nie uda, choć jest jakaś tam nikła szansa, że może przejdziemy ten evencik. Największy tutaj problem będzie po prostu przetrwać do szóstej rundy, gdzie Piccolo się będzie mógł zamienić i będzie łatwiej. Tu mamy taką kolejną ciekawą drużynę. Tu już e, od razu odpalimy Whisa, choć nad to może być niewystarczające w tym wypadku. E, hop. Czy my to tak chcemy? I teraz jest tutaj tak. Ten gość na pierwszej pozycji ma wysoką szansę na guarda, na drugiej, trzeciej ma e, średnią szansę. Jeżeli ma guarda, ma redukcję pięćdziesiąt procent. Jak jej nie będzie miał tutaj, to po prostu giniemy. E, mógłbym też tak zrobić, to tak to Piccolo trochę lepsze będzie miał linkię. A tu niby większą szansę będzie miał na guarda, trochę mniej ma defensywę od Piccolo. Piccolo ma więcej... A, zaryzykujmy. Zaryzykujemy w coś takiego zagrać. To i tak, tak jak mówię, będzie film. Mnóstwo prób. Jest i guard, jest i piękne tankowanie. Ktoś, kto nie grał tego eventu, to pomyśli, że gramy, gramy czy naprawdę jakiś prosty event i w ogóle nic nie otrzymuje obrażeń. <laughs> Ale tak nie jest. Ta, ten gość niszczy te postacie, niszczy, naprawdę. Także właśnie za oknem widzę, jak ktoś próbuje wyjechać samochodem, ale tak go zostawili, że to jest praktycznie niemożliwe. Ja nie mogę, jak ja uwielbiam, jak ludzie bez pomyślunku parkują samochód gdzie popadnie i się... A, ktoś inny sobie będzie miał problem. Dobra, i zobaczcie, mamy w tym momencie siedemdziesiąt procent redukcji obrażeń, dostajemy osiemdziesiąt tysięcy. Nie ma tragedii. Mamy kolejną rundę, mamy mało zdrowia. W tej rotacji jest taki... Oh my god, znowu te zielone nie wiadomo gdzie są. Piccolo, Piccolo na pierwsze trzy rundy ma guarda, tak? O, udało mu się wyjechać. Więc w tym momencie i tak mamy guarda. Yy, no, zrezygnujemy chyba nawet z jego obrażeń w tym momencie, żeby on to po prostu przytankował. Mogłem to też zrobić tak. Mm, zobaczcie, osiemset tysięcy defensywy. Jeżeli ten pośrodku zrobiłby ultra atak, będzie miał dwa, cztery, sześć. Nie zrobi, chyba że z zielonych się ładnie ułoży, ale też wątpię. To przytankuje. Ten tutaj sam nie przytankuje. No, dru-, odpalać drugiego Wisa. Dobra, ryzykuję. Mam nadzieję, że on po prostu zrobi też jakieś uniki. No i trochę się wyleczyliśmy dzięki Piccolo. Jak to się nazywa? Po prostu odpowiednich orbów. Odpowiednimi orbami. Jest i unik. Na razie nie ma tragedii. Jest i unik. Całkiem ładnie poszło. szesnaście milionów. No, Piccolo to jest bestia generalnie. <laughs> Gdziekolwiek go można użyć, to jest bestia. Defensywna, ofensywna. A tylko przetrw-, jak przetrwamy do szóstej tury, gdzie on będzie mógł się transformować, to będzie kozak totalny. No, ja w tym momencie od dłuższej pory nie mam nowych postaci. Generalnie okej, mam mnóstwo kamieni, mógłbym więcej samonować, ale jak tak pomyślicie, ja na Piccolo zrobiłem czterysta pięćdziesiąt, ja na Gohanie zrobiłem trzysta. Na każdym banerze, na ostatnim zrobiłem stówę. Każdy baner coś summonuje. To, to nie jest tak, że <laughs> ja wszystko też... E... O, ładna rotacja, mi się podoba. Jeżeli, jeżeli na samym końcu on ma guarda, to jest piękna rotacja, nie muszę używać Wisa. Jeżeli nie ma guarda, to jesteśmy, to zginęliśmy. Chyba że coś takiego zrobię. Niby nie będzie super ataku tu. Ryzykujemy czegoś, coś takiego zrobić. Jeżeli ten ma guarda na samym początku, to mamy jednego Wisa zaoszczędzonego. Jeżeli nie ma... Ma guarda. Ale i tak dużo otrzymujemy obrażeń. Nie podoba mi się to.
Stówę. Chyba przeżyjemy na bardzo niskim zdrowiu. Uuu, nie podoba mi się to. A jeszcze jeden super atak może być. Dobra, raczej przegraliśmy. Powinienem użyć Whisa. Jeżeli nie, no to mówię, tu i tak musimy jakoś dotrwać do tej szóstej tury, więc yy, próbujemy, próbujemy. Mam nadzieję, że nie będzie super ataku, chociaż on chyba zawsze robi dwa super ataki na turę. To jest w ogóle masakrycznym wymysłem. Gość, który tak tankuje, robi dwa super ataki i zginęliśmy. No nie, to był trochę, trochę chciałem przedobrzyć. Eee, przedobrzyć. Generalnie jest ciężko przetrwać do szóstej tury. Mm, no bo Whisa muszę w którejś turze spasować, tak? Najlepiej w dwie tury. I jeszcze musi się tak trafić, że chcemy tek Piccolo. Fajnie, że jest ten friend sto procent, to jest naprawdę duży plus. Musimy tak zrobić, żeby no, dotrwać do tej szóstej tury i żeby Piccolo był jeszcze w tej szóstej turze, co nie jest takie oczywiste. Ja mam lidera, tego co widzicie, mam sto trzydzieści, on jest procent H P tylko, a chyba reszta sto siedemdziesiąt atak def. Rotacja kiepska, nie? On Piccolo ma guardę na początku, ale mm, ale mi się to nie podoba. Użyjemy Whisa. Od razu jedziemy Whisa. Tym razem spróbujemy zagrać, no zobaczymy, jak to będzie szło. Trochę może ofens- defensywnie, o już leci <laughs> super atak, ale z guardem i z redukcją obrażeń myślę, że wytankujemy. Co prawda, no właśnie, dopiero teraz sobie zwiększył defensywę, więc każdy ten drugi super atak jakby poleciał, leci, już będzie znacząco mniejszy. No i też on nie, on generalnie ten Piccolo czerwony na samym początku to jest świetna postać, która najlepiej współpracuje, działa w drużynie z Movie Heroes, ponieważ wtedy ma, czym więcej mamy w tej rotacji Movie Heroes postaci, tym więcej on ma redukcji obrażeń. W tym momencie nie ma żadnej redukcji obrażeń. Bo nie ma tu nikogo Movie Heroes poza nim. A może mieć jej trzydzieści procent. W ogóle trzydzieści procent redukcji obrażeń to jest w tej grze takie... Teraz widzę taka bezpieczna granica, którą twórcy boją się przekroczyć na takich normalnych postaciach, co jest w porządku, bo nie robią mega mocnych. Choć te nowe Extreme Z Awakeny to muszę powiedzieć, że według mnie są trochę mocniejsze. Dobra, gdzie jest dwa, więcej ataków? dwa, cztery, tam jest ileś tam. E, hop, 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 hop. Nie będzie super ataku. Jakbym tak zrobił, to mógłbym z czerwonych zrobić super atak. Aczkolwiek zrobimy taką crazy akcję.
On dostaje jeszcze więcej za ki, także nice. Eee, słaba. Słabe ustawienie ki i przyszłościowo na kolejną rundę też słabe. Zobaczymy, czy mamy redukcję obrażeń. I guarda. Nie mamy. <laughs> Dobra, ostatnia próba. To jest, wiecie, to ta drużyna to jest tylko i wyłącznie albo mi się poszczęści wszystko, albo nie. Generalnie na tym stage'u ja jeszcze tego nie próbowałem, ale myślę nad tym, żeby spróbować tego Piccolo jako po prostu go znukować. Dać support itemek, na przykład taki, czy któryś tego typu, że za każdy orb zadajemy większe obrażenia, jakiegoś, ale tu chyba liderów nie można dać takich typowo na procent ataku za każdy orb. Nie wiem, ale generalnie on i tak ma tak dużo zdrowia i defensywy, że raczej byśmy go nie pokonali w pierwszej turze. No, zobaczymy. Pierwsza rotacja mało tankowna. Um, hm. Tak myślę, co tu zrobić? No tu mogę mieć super atak, ale potem mogę nie mieć do tego gościa na środku. Ten na końcu, jeżeli ma guarda, to wytankuje. Hmm, jak tu zrobię, niech on nawet nie robi tego super ataku. Tu jest ultra atak, wreszcie. Pokażę wam, że on też potrafi tankować po swoim ultra ataku. No zobaczymy, co wyjdzie. O, leci super atak. No, no nie. Mamy trzydzieści procent szans chyba na unik. Ale nie mamy uniku. To jest to, co mówiłem. Event. Ciężki event. L R K. Jakąś tam dwieście tysięcy defensywy. Dostaje super atak, przegrywamy na raz. Ostatnia próba. Też, no to już pewnie wrzucę filmik po, nagra-, po tym summonie, ale cały czas mnie korci, żeby na tym Goku wysumonować. To jest lider dwieście procent, który akurat mógłby mi się przydać właśnie w takiej sytuacji jak teraz. Nie wiem, czy w wielu innych, no Goku jest świetny, także mógłby, mógłby się przydać. Teraz fajna, fajna rotacja. Jedynym tutaj minusem, co chcemy zrobić? Czy chcemy, żeby ten tankował, czy chcemy, żeby tamten robił obrażenia? Jak myślicie? Hmm. Ten trochę lepiej wytankuje, zrobi tylko super atak, niech będzie. Dobra, whatever. Whatever. Zobaczymy. Na końcu yy, gła... A, bo my po otrzymaniu, a Piccolo po otrzymaniu ataku chyba dawał ki wszystkim i atak albo def, już nie pamiętam. On chyba atak, a ten Ultimate Gohan def. Całkowicie o tym zapomniałem. No nie mam ani jednego, ani drugiego. Także nie pamiętam. W ogóle ten Piccolo Friend chyba ani razu nie zrobił mi dodatkowego skillem potencjału ataku. Nie, nie rozumiem tego. Hmm.
Zobaczymy, co tu będzie. Najgorsze, nie podoba mi się teraz, że o właśnie, mamy guarda, mamy farta, ale nie wiemy, że mamy tego guarda, tak? Była rotacja, gdzie nie mamy ikonki, która nam pokazuje, czy jest guard, czy nie. Dobra, zobaczcie, co tu się dzieje. Tu generalnie nie mamy najmniejszych szans. Nawet nie chcę próbować e, tankować tym gościem niebieskim. On chyba, że odpalę dwa itemki, ale wtedy to zdecydowanie długo nie przetrwamy. Następna tura jest tankowna, tak? Będzie znowu tankowna, ale to jest beznadziejnie nietankowna. Ehm, jedyne, co mi zostaje, to albo odpalić drugiego Wisa i wtedy zostaniemy za dwie tury, zginiemy w czwartej turze, bo tu nikt nie będzie. Dobra, ryzykujemy. Także to będzie prawdopodobnie ostatnie podejście. No, odpalenie dwóch Wisów i tak mi, no, czwarta, piąta, szósta tura, jak ja przetrwam? No nie przetrwam. Także zobaczymy. W poprzedniej mi turze nie było super ataków, więc pewnie teraz będzie. Oni mają trzydzieści procent redukcji obrażeń, więc razem z czterdzieści, no to siedemdziesiąt to całkiem spoko. Tego się dużo bardziej boję, bo, bo on nie ma w tym momencie dobrego typu, nie ma defensywy. On tylko redukuje obrażenia z normalnych hitów, jest normalny hit farcik. W ogóle kontry, Super Vegito jest postacią, która kontruje. Jak on wyszedł do gry, te kontry po prostu niszczyły. Gdy wyszedł fizyczny Vegito, też niszczył wszystkich. Ale uniki. God Vegito. Ale pięknie się ułożyło. A teraz dostał jeden i drugi już dostał. Jeden i drugi jest fizyczny, God Vegito i Super Vegito. Na, na japońskim serwerze dostał Extreme Z Awaken i co? I jest lipa. Jest po prostu kiepski. Dobra. Fajna rotacja, tak? Naprawdę fajna. Jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. I tak, Ultimate w tym momencie mi nie jest potrzebny, bo i tak mnie później nikt nie atakuje. Także możemy sobie ładnie tak zaatakować. Leci super atak, który po prostu przyjmiemy na klatę. E, ładnie się to ułożyło, nie powiem, szczerze mówiąc. E, a i tak będzie ultra atak, bo on dostał damage. No fajnie, fajnie. Także szkoda, że kontrujące postacie, które na początku jak wychodziły, były mega mocne, nawet po swoim Extreme Z Awakenie nie wróciły do swojej y, świetn-, no do swojej świetności, swoich lat świetności. Szkoda, szkoda.
Coś tam bijemy. <laughs> Dwa paski dopiero zbite. Trzecia tura mija. Myślę, że szósta... Czekajcie, to będzie... Ja teraz muszę pomyśleć, co ja mam z Piccolo zrobić. Będzie czwarta, piąta. Chyba będzie... Chyba źle zrobiłem. Zobaczcie. W tym momencie jest trzecia... Która jest trzecia czy czwarta? Czwarta tura. Piccolo pojawia się na piątej. Na szóstej go nie będzie i dopiero będzie na siódmej. Co bym teraz nie zrobił? W poprzedniej turze powinienem go dać na trzecią pozycję, ale byśmy mogli nie zginąć. To jest też fajna teraz rotacja. Myślę, że tak to zrobię, bo... Hmm. Hmm. Znowu ryzykujemy bez support. Nie, ten na końcu redukcja. Dobra. Let's go. Czerwony może złapiesz? Dobra, jest czerwony. Do Dokkan Moda nam trochę daleko brakuje. Myślę, że mogli... Była bardzo duża szansa, żebyśmy przetrwali tą turę bez Whisa. O, ale leci super atak. Zobaczymy, czy jest guard. Na pierwszym slocie ma większą szansę niż dalej. <laughs> Nie ma. Uuu. Uuu. No niestety. Dobra. Myślę, że na tym zakończymy. Tak wyglądały próby e, grania jednego z najcięższych eventów bez e, odpowiedniej drużyny. Po prostu mamy tu misję. Te misje są naprawdę Battle of Wits. Wystarczy cztery postacie, no ale ja zrobiłem całą, no bo po prostu tak pasowało z Piccolo liderem. E, no niestety. Oczywiście na japońskim ten już będzie miał w rocznicę E S A będzie, także czym później to to będzie prostsze, ale na ten moment, no trzeba się namęczyć. Dobra, tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.